Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik wiha FlipSelector Standard, czyli po prostu bity. Po prostu taki zestawik bitów na każdą okazję. Wiha ogólnie ma całą serię właśnie tych FlipSelector. Z tego co kojarzę, mamy różne rodzaje zastosowań. Mamy różną kolorystykę. Tutaj mamy oznaczenie czerwone jako standard, ale mamy również oznaczenie żółte, niebieskie, z tego co pamiętam. Więc dość ciekawie. Bardzo fajna budowa. Zobaczcie, mamy dość nietypową bryłę. Zobaczcie. Jest naprawdę bardzo fajny i lekki zestawik. Co fajnego, zobaczcie, tutaj mamy taki guziczek, gdzie mamy logo Wiha. Otwieramy i automatycznie otwiera nam się tutaj zestaw bitów. Zobaczcie. Jest to na takiej delikatnej, można powiedzieć, sprężynce, z tego co widzę, bo wraca w swoją pierwotną stronę. Mega, naprawdę mega. Tu jest pierwszy temat i na takim docisku, można powiedzieć, w kliku mamy opcję, zobaczcie, wyciągnięcia przedłużki, którą mamy w zestawie. Voila. Spoko, spoko. Pyk, pyk. Zobaczcie, mamy standardowy zestaw. Mamy Torxa, mamy PZ, mamy PH i powiem Wam, że tutaj te bity dość fajnie wychodzą. Naprawdę dość fajnie wychodzą. Fajnie są skonstruowane z tego co widzę, jeżeli chodzi o całą budowę naszego ogólnie zestawu. Mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12 bitów. To jest spory zestawik, naprawdę spory zestawik, bardzo fajny.
i podręczny. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, tak jak mówiłem, jest to zestaw standard, czyli tu mamy zastosowanie oczywiście do wiertarko-wkrętarek bez udaru, do zestawów udarowych czy diamentowych. Mamy zestawy z innym oznaczeniem, żółtym albo niebieskim, nie pamiętam dokładnie. Ja postaram się mieć jeszcze te dwa inne zestawy, by mieć porównanie na przyszłość. Powiem Wam, że naprawdę fajna sprawa. Niedrogi jest ten zestaw, z tego co pamiętam. Gdzieś tu Wam za chwilę wyskoczy dokładna cena, coś w granicach 60-70 zł za ten zestawik jest, jak dobrze pamiętam, płaciłem na Allegro. Jeżeli chodzi o przedłużkę, przedłużka też jest standardowa, nie jest udarowa, ale powiem Wam, że naprawdę ma bardzo mocny magnes. Zobaczcie, jak tutaj przyciąga naszą przedłużkę. Automatycznie ona sama wskakuje. Wystarczy tylko, kurde, próbuję to zrobić, ale to nie jest takie proste. Zobaczcie. Spróbuję to zrobić, żeby... O! Nie wiem, czy to było widać. Jeszcze raz. Widzicie? Samo ją wciąga. Wciąga. Więc naprawdę przedłużka dość mocna. Nie jest krzywa, jest prosta. Sprawdzałem na wkrętarkach różnego kalibru i tutaj nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego dużego bicia, więc plus dla Wihy, bo tutaj można naprawdę fajnie, precyzyjnie sobie operować tym zestawikiem. I tyle. Zestaw jak zestaw, no. Gotowy do pracy. Wyciągamy, bierzemy co chcemy i działamy, więc to jest taki duży plus właśnie takich podręcznych, kieszonkowych zestawów. Nie mamy tutaj żadnego zaczepu do paska, ale myślę, że to nie problem, żeby sobie tutaj po swojemu to przerobić. No i niby można było tu jakieś oko przewlec w razie W lub karabinczyk, linkę, więc też można jak najbardziej to ogarnąć. Tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy warto, czy nie warto, czy macie, posiadacie, co sądzicie o marce Wiha, co sądzicie o bitach Wiha. Ja Wam pokażę kilka rzeczy z Wiha w przyszłości, ponieważ troszeczkę zakupiłem tych parę fajnych tematów, które mnie interesowały i niedługo się z Wami nimi podzielę. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!